Pora otworzyć skrzynię pomysłów. Czy to lemury? Ale super!
Za nami zacięta rywalizacja. Na scenie pozostało trzech finalistów. Tanya, Madison i Rex. Ta trójka da siebie wszystko w rundzie finałowej. Na pokładzie pięknego statku Atlantia. Zostańcie z nami i zobaczcie, kto zdobędzie tytuł najlepszego wokalisty na statku! Wow!
Wow!
To takie ekscytujące! Nie mogę uwierzyć, że dotarłam do finału.
A jednak masz magiczny głos, Tanya.
Tak, jesteśmy twoimi największymi fankami.
<clears throat> I jedynymi, jakie istnieją.
Czy to Madison i Rex? Bardzo miło mi was poznać.
Przejście dla przyszłego zwycięzcy. Rozejść się, rozejść się.
Wow, to było dziwne.
Nie daj się rozproszyć, Tanya.
Właśnie, zasłużyłaś na miejsce w finale. Wszyscy na pokład! Tanya, kochana, jestem Karen, prowadzę program. Witam w finale. Denerwujesz się? Ja...
Chyba się denerwuję.
Zróbmy zbliżenie. Jesteś gotowa dać siebie wszystko przed publicznością? Emocje sięgają zenitu. Podczas gdy ich rodziny i przyjaciele zwiedzają Madagaskar, uczestnicy ćwiczą pod okiem trenerów do występu w wielkim finale!
Powtarzaj za mną.
If you get it, get it. If you really want it, you do what you've got to do, make it come to life. If you get it, get it. If you really want it, you do what.
Przepraszam, to wszystko z nerwów.
Fujka, nerwy w konserwy. Walcz o wygraną. Śpiewaj, jakby stawką było życie. Patrz, Niki, to wielki tukan.
Super! Nasza grupa pojechała tędy, prawda?
O-o.
Zgubione, zgubione!
A to co?
To największy lemur, jakiego widziałam.
O, jest przeuroczy.
Witaj, lemurku.
Dlaczego tak dziwnie na nas patrzą?
Chyba myślą, że jesteśmy dziećmi.
Na wszelki wypadek ustalmy jedną rzecz, że nigdy przenigdy nikomu o tym nie powiemy. Karen, widziałaś moje przyjaciółki? Ostatnio wybierały się na wycieczkę rowerową. Wszyscy na pokład! Niki i Skipper ciągle są na wyspie.
Dramatyczne zbliżenie!
O nie, zaraz odpływamy. Muszę je szybko odnaleźć. Ale jak? Nie. Rower odpada. Skuter też się nie przyda. O to chodziło. Spokojnie, dziewczyny, nadchodzę. Niki, Skipper, gdzie jesteście?
Nie tutaj, nie tutaj!
Aha. Skipper, Niki!
Ratunku!
O-o. Pomocy!
Śpiewaj, jakby stawką było życie.
<clears throat> Muszę spróbować.
If you get it, get it. If you really want it, you do what you've got to do, make it come to life. If you need it, need it, then believe and be it. You do what you've got to do, make it come to life. Come to life. Come to life.
Nie martwcie się, już was ściągam. Przed nami już tylko występ ostatniej finalistki. Brawa dla Tani! Wielkie brawa dla Tani!
Moment, co? Nie ma jej tu? Rex i Madison już pokazali wszystkim zebranym, na co ich stać.
Tanya chyba zapadła się pod ziemię. Tu jestem, tu jestem! O mały włos przegapiłabyś swój występ.
Niki, chyba się spóźniłyśmy. Denerwujesz się? Śpiewaj, jakby stawką było życie.
Mam to już za sobą.
If you get it, get it. If you really want it, you do what you've got to do, make it come to life. Come to life.
Tak, hurra!
Come to life.
Trzy platynowe przyciski! Tanio, zostałaś najlepszą wokalistką na statku. Jakie to uczucie? Jestem przemoczona! To znaczy przytłoczona!
I tak nauczyliśmy się, że czasem w trudnej sytuacji śpiewanie może uratować komuś życie.